No dobrze, to dziś oglądamy ostatni cinematic z serii Dragonflight Legacies, rozdział trzeci.
Nozdormu, wait! You have led me through all these moments in time. Yet now you ask me to guide you?
Coś w ogóle z napisami jest chyba, nie?
There is a blind spot in my vision of a time before Neltharion's corruption, and I believe it centers upon you.
Tak, to się tak się skończył poprzedni.
I must know why.
Okej.
Seek him out in your memory.
Okej, dobra. Czyli, okej, no dobra, no to po, po, po to... Po to ta Emberfall jest, jest Nozdormu, żeby zobaczyć jakieś wspomnienie Deathwinga, tak? Znaczy związane z, z Deathwingiem.
Fierce battle. It was my honor to command a battalion. We executed Neltharion's will precisely. Our devotion and discipline were unmatched.
The Titan artifact. That must be the source of your unity.
What? Infinity Gauntlet!
This was an ancient magic that bound you to his will. Would you not sacrifice yourselves at his whim?
We were soldiers. There were many threats to the world. And here was the greatest, the Primalists.
No wiadomo.
That is Raszageth, the Storm Eater,
Główny boss pierwszego rozdziału Dragonflight.
one of the leaders of the Primalist Rebellion.
They struck without warning, without honor, and I lost many friends this day. We fell back, regrouped. Then, everything became jumbled, confused.
The artifact destroyed, and the order magic which had united the Dracthyr was dispelled.
O kurde!
How then was Raszageth defeated?
Okej, czyli ta rękawica miała w sobie magię porządku, która trzymała e, Draktyrów w zjednoczeniu.
So, brother, this is what you hid from us the moment you fell from grace. In his desperation, he turned to the deepest evil, the power of the old gods.
Jest! O shit! On zgadza, no, jest! Okej!
Zaraz, to o, o, jakby Old Gody pomogły Deathwingowi.
If only we had known.
But then, why were we imprisoned? Why did we sleep for so long?
If he could no longer control the Dracthyr, he would have deemed you a risk.
No, we laid down our lives for him.
Okej.
He was proud of us. Why would he stop this sand? I cannot see!
Because you do not want to. Yet you can only become more than you are if you confront your past.
To jest najlepsze póki co. Okej, to jest neltharion. Czy to rozumiem, że to się bardziej dzieje w jej głowie teraz? Ale fajnie tego Nelthariona zrobili w tej formie. Okej, dobra.
So he locked us away.
Dlatego, że... Okej, czyli
Forgot we even existed.
Neltharion uśpił y, Draktyrów dlatego, że stracił nad nimi kontrolę.
It would have been kinder to simply destroy us.
I am sorry, my young friend. We had to know the truth. But do not despair. I now believe that Neltharion locked you away because of what you might become.
What we might achieve, free of his control.
And now, you are free.
Że hero klasą się stał.
This world has much to offer, and you will have a part to play in the events to come.
You spoke of an ancient enemy's return. It is Raszageth and the Primalists. That is why we were awakened.
It seems that Neltharion yet had a purpose for you, but he is gone.
Okej. Okej.
You must decide which path you will take, which story you will tell.
Okej.
My story will be my own.
O kurde. O kurde. My destiny is my own. <laughs> Nawet skrzydła się zgadzają. O kurde. To był zdecydowanie o mile najciekawszy e, z tych wszystkich trzech e, cinematików, ale z drugiej strony, no z oczywistych względów, to jest tak naprawdę pierwszy, który nam e, ukazuje rzeczy, których nie wiedzieliśmy, nie widzieliśmy i daje informacje w ogóle totalnie nowe. E, o kurde. O kurde, no tutaj, to, tutaj naprawdę, tu naprawdę mamy o czym pogadać. O cholera, o cholera. To, to, tu naprawdę mamy o czym pogadać.
Blind spot in my...
Dobra, więc on, e, więc Nozdormu wziął tą Emberfall, żeby ona mu
I must know why. Of a time before
Command a battalion.
pokazała właśnie te wspomnienia tutaj.
We executed Neltharion's
I tutaj się dowiadujemy,
will precisely. Our devotion and discipline
że i to jest coś, o czym jestem jak na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent pewien, że to jest coś, o czym w życiu nie słyszeliśmy wcześniej. To jest, to jest totalnie nowa rzecz. To. Ta rękawica Thanos, Nelthariona znaczy, Neltarnosa. E, I on te, tą rękawicą.
must be the source of your unity.
Tak, tu jest to powiedziane.
matched.
The Titan artifact. That must be the source of your unity.
No bo generalnie jeszcze raz, Neltharion stworzył yy, Draktyrów, Deathwing później, yy, znaczy, które się stanie później Deathwingiem. I okazuje się, że była ta oto, to urządzonko, ten Infinity Gauntlet, który skupiał w sobie magię porządku. I to w ogóle to od razu są flashbacki z tego, o czym gadaliśmy dwa tygodnie temu a propos na przykład Odyna i tego, tego jak są w Dragonflight pewne, że tak powiem, nowinki, które na przykład sugerują, że tytani ogłupiali smoki wodą, która też była jakaś tam napełniona również znowu e, magią, jakby mocą porządku, która jakby powodowała właśnie, że oni są jakby uporządkowani, nazwijmy to niekoniecznie w dobrym sensie. I tak samo ta rękawica powodowała za pomocą tej samej magii, że Draktyrzy byli, tutaj jest powiedziane chyba United, prawda?
Ancient magic that bound you to his will.
Bardzo dziękuję Ducji za czwarty miesiąc premierkę, bardzo dziękuję. I to jest... Yy... I, i, no tak, to jest powiedziane, że byli zjednoczeni, ale to w zasadzie, mówiąc inaczej, po prostu byli trzymani za mordę tak naprawdę, nie? Eee, okej.
We were soldiers. There were many threats.
No i, te, i tutaj, i tutaj Emberthal ma oczywiście wyparcie, nie?
Would you not sacrifice yourselves at his whim?
We were soldiers.
Bo dzięki temu Neltharion miał y, takie totalne, bezwzględne posłuszeństwo od, od Draktyrów, nie?
There were many threats to the world. And here was the greatest, the Primalists.
O kurde, ale największa bomba to chyba nawet, to chyba nawet jeszcze nie jest największa bomba, tak szczerze dla mnie.
That is Raszageth, the Storm Eater. One of the leaders of the Primalist Rebellion.
They struck without warning, without honor, and I lost many friends this day.
No tak, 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 tak.
We fell back, regrouped.
Raszageth zaatakował i tak dalej.
Everything became jumbled, confused.
O. I zniszczył rękawice. Tutaj w ogóle, <laughs> zaraz wam powiem z czym, ale jak przyjdzie ten moment wam powiem, bo tu mam bardzo mocny flashback z inną grą, co jest ironią losu, patrząc na timing. Aktualnie jesteśmy pięć godzin niecałe przed premierą pewnej gry.
The artifact destroyed, and the order magic which had united the Dracthyr was dispelled.
Więc Raszageth zniszczył te rękawice. I Draktyrzy nagle nie byli, jakby ocknęli się.
How then was Raszageth defeated?
I był problem. O, o, to, i to jest ten moment. I to jest ten... Dobra, to. Ten moment. To jest największa bomba. W ogóle w tych wszystkich, e, w tych wszystkich filmikach z Dragonflight póki co. Więc e, otóż okazuje się, jeżeli dobrze rozumiem to, co widzimy przed sobą, to w tym momencie, e, nie mając tego, e, nie mając tej rękawicy, nie mając kontroli nad Draktyrami, Neltharion w walce z Raszageth, z, prim z Primalistami, którzy raz jeszcze są villainami pierwszej części Dragonflight, Neltharion się zwrócił o pomoc do Old Godów. Neltharion się zwrócił o pomoc do Voidu.
So, brother, this is what you hid from us. The moment you fell from grace.
I to jest ten moment właśnie, który Nozdormu miał zakryty i chciał zobaczyć.
The moment you fell from grace. In his desperation, he turned to the deepest evil, the power of the old gods. If only we had known.
A, bo mówiłem, że mam skojarzenie tutaj jeszcze. Instant skojarzenie, może to dlatego, że ja akurat robiłem filmik o głowie, ale instant skojarzenie moje tej sytuacji to jest jak, jak w, dosłownie w pierwszym God of Warze, premis po prostu dosłownie pierwszej części oryginalnej, jak Kratos na polu bitwy po prostu przegrywając tam z barbarzyńcami chyba, prawda, bodajże, do Aresa. Wezwał Aresa na, na pomoc, czyli jakby właśnie jakby złą moc i jakby i zawarł z nią jakby pakt, który potem mu, jakby musiał jakąś tam ceną przypłacić, bo no bo właśnie tutaj w sumie to już dalej tutaj nie jest rozwinięta ta myśl, bo to jest chyba za takim płaszczykiem niewiedzy, yy, póki co.
Ale, ale, no zakładam, że to wezwanie y, Old Godów, starych bogów, zakładam może nawet konkretnie N'Zotha, no musiało mieć jakąś cenę, nie? Albo coś w tym stylu, jakby wiecie, no oni, jakby wiecie, no Old Godzi to nie jest koniecznie jakiś taki hotline, pod który dzwonisz po prostu, wiecie, sto dwanaście Old Godowe i oni przyjeżdżają i jakby jest wszystko okej, tak? Jest, nie, nie są oni finansowani, że tak, to nie jest sfera budżetowa, mówiąc delikatnie, nazwijmy to, tak? Jakby zakładam, że tam jest jakaś... Yy, jakiś tam, jakiś mieli w tym plan, prawda? Coś tam musi być na rzeczy. Znaczy, dobra, no z drugiej strony, dobra, z drugiej strony to jest, w sumie wiemy, co się stało dalej, no bo to stąd w sumie, to jest chyba właściwie to, jak na to należy patrzeć. Stąd Neltharion potem został yy, opętany przez N'Zotha. O, no właściwie to, to chyba po prostu o to chodzi. Nie wiem, może tutaj też się kryje coś głębiej nadal. Ale no to, to jest chyba to, co jakby próbują nam tak naprawdę powiedzieć, że w ten właśnie sposób, nawet nie wiem, czy pamiętacie, ale jak oglądaliśmy tę część chyba tydzień temu, to chyba nawet mieliśmy taką rozkminkę w pewnym momencie, ale dlaczego y, akurat Neltharion akurat padł właśnie tam y, ofiarą korupcji N'Zotha? No i tam właśnie mówiliśmy, że no, tam aspekt ziemi, on się tam ziemią zajmuje i tam N'Zoth jest w ziemi, no ale to jest takie, wiecie, no, no ja, ja zawsze no to tak z przymrużeniem oka na tego typu tłumaczenie trochę patrzyłem. A tutaj to jest, tu mamy coś o wiele bardziej bezpośredniego. To jest dlatego właśnie, że on tutaj wezwał N'Zotha, nie?
So, brother, this is what you hid from us, the moment you fell from grace.
To jest bardzo ciekawe.
In his desperation, he turned to the deepest evil, the power of the old gods.
Ale patrzcie w ogóle jaki zwrot, nie? Gościu jakby był, Neltharion w sensie, był jakby pod wodzą sił porządku i miał nawet jakby urządzenie, co korzystał z mocy porządku. E, I nagle jakby, i nagle jest zwrot, nie? Do Old Godów, tak? To jest po coś, to jest po, to musi być po coś, to jest jakby...
If only we had known.
But then, why were we imprisoned? Why did we sleep for so long?
If he could no longer control the Dracthyr, he would have deemed you a risk.
A, i to jest...
No, we leave.
I, i, no właśnie, i to jest następny wątek w tym filmiku, że... o którym się dowiadujemy już prowadząc bardziej bezpośrednio do lore historii Draktyrów, nowej klasy rasy, że w związku z tym, że Neltharion stracił nad nimi kontrolę, to on je po prostu uśpił. Bo po prostu uznał je za ryzyko, przez to, że właśnie, że nie ma tej kontroli. Jakby to jest, tutaj znowu jest ta taka, ten przebłysk tej takiej paranoi na punkcie jakby takiego autorytarnego jakby porządku yy, i właśnie kontroli yy, charakterystycznej dla mocy jakby porządku, a znowu jakby to już jest moment, gdzie aspekty były pod, gdzieś tam pod, pod mocnym wpływem yy, siły, siły porządku, nie? Bo, no bo smocze aspekty i tak dalej.
E, I tutaj, i, i to jest, to jest ciekawe, w ogóle bardzo mi się to podoba, swoją drogą, ba- bardzo mi się w ogóle podoba ten wątek, to jak to właśnie wymyślili, że Dracthyrzy w tym momencie, co jest widać od początku tych generalnie filmików, że Dracthyrzy bardzo tak wyznają tego Nelthariona jako swojego stworzyciela, że to no właściwie, no właśnie, dosłownie stworzyciela, nie? Oni go dosłownie jako Boga właściwie postrzegają, tak? E, I mają takie wyparcie, że jakby ich własny Bóg się jakby jakby niejako zdradził ich, tak jakby nie ufał im, jakby obrócił się przeciwko, przeciwko nim w pewnym sensie, nie? I, i tutaj Emberthal ma takie wyparcie, ale to...
Laid down our lives for him. He was proud of us. Why would he stop this sand?
No, no właśnie.
I cannot see!
Because you do not want to. Yet you can only become more than you are if you confront your past.
Dlatego oni, oni muszą, Emberthal musi zwalczyć to wyparcie i jakby, mówię, dlatego to, to raczej to, to jest taki często taki bardziej narracyjno-psychologiczna taka scena, że ona po, po prostu jakby konfrontuje się z tym, że okej, no jakby mój własny, no jakby no, że Neltharion ich po prostu zdradził, że to to zrobił, że to jest prawda. I to prowadzi jakby do tego, że oni teraz, Dracthyrzy, po tym jak się obudzą, to pierwszy raz mają w ogóle, nie mają jakby celu, nie są po prostu sługami, to nie jest cały sens ich istnienia, tylko e, e, tylko e, są nagle wolne, nie?
So he locked...
I to jest, to jest jakby końcówka tego filmiku.
So he locked us away. Forgot we even existed.
Bardzo mi się to podoba. Bardzo fajnie.
It would have been kinder to simply destroy us.
I am sorry.
Ale i właśnie, i tu mamy jeszcze ostatni wątek przed sobą.
Destroy us.
I am sorry, my young friend. We had to know the truth. But do not despair. I now believe that Neltharion locked you away because of what you might become.
Because of what you might become. No to, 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 to rozumiem, że jakby teoria Nozdormu jest taka, znaczy w sumie to, co powiedział wcześniej, tak, że jakby, że, że Neltharion się bał po prostu uwolnie, uwolnionego, niekontrolowanego potencjału, jaki mają Dracthyrzy, jak stają się wolni. Ale tutaj jest jeszcze jeden wątek, ale mówię, to
We might achieve, free of his control.
dojdźmy do tego.
And now you are free.
Bo tutaj jest jeszcze jeden taki...
This world has much to offer, and you will have a part to play in the events to come.
You spoke of an ancient enemy's return. It is Raszageth and the Primalists. That is why we were awakened.
Tak, tak, wiadomo.
It seems that Neltharion yet had a purpose for you, but he is gone.
O.
You must decide which path you will take.
I no właśnie to jest to. Bo... Bo to cały czas i teraz, nie wiem, może wytłumaczę mi, jeśli coś mnie jakby ominęło, ale w zasadzie to, to cały czas dos, trochę otwarte pozostawia pytanie, to czemu Dracthyrzy się obudzili?
Bo na końcu, jeśli dobrze to rozumiem, pada taka sugestia, że oni się obudzili, bo to jednak Neltharion tak to zaplanował. Żeby się obudzili w razie jak in case of emergency. Zakładam, że to jest w razie po prostu jak e, Raszageth się uwolni. Zakładam, że to po prostu to mogło być tak, że Neltharion po prostu e, e, właściwie to jest takie trochę w drugą stronę w stosunku do informacji, której się dowiedzieliśmy przed chwilą, bo tutaj Neltharion zamyka Draktyrów, e, bo boi się ich e, jakby, w sensie no po prostu, no bo ich nie kontroluje, jakby stanowią ryzyko, jakby właśnie jest takie mocno autorytarne, jakby takie podejście względne, no takie no złe nawet można po prostu powiedzieć. E, ale jednak, ale jednak ten sam Neltharion ma taki, taki przebłysk, że no ale jeśli jednak się uwolnią ci, yy, może to jest po prostu kalkulacja, nie? Że, że stanowią ryzyko, ale większe ryzyko stanowi Raszageth, jak się uwolni, yy, więc <laughs> jak się dwa ryzyka zderzą, zderzą w jedno, to, to w sumie może wyjść, yy, może jednak wyjdzie na dobre, że jednak Draktyrzy w tym momencie pomogą Raszageth e, gdzieś tam unicestwić, no bo w zasadzie byli do te, pod to stworzeni, żeby głównie, żeby zwalczać primalistów, prawda?
A purpose for you, but he is gone. You must decide which path you will take, which story you
Standby do dwudziestego drugiego, dokładnie. Ja myślę, że tak naprawdę to, y, to co triggerowało jakby to przebudzenie Draktyrów, to nie jest... Y, to nie było, y, nie, nie, nie było uwolnienie Raszaghetha, tylko po prostu spadek subów w Shadowlandsach, prawda? <laughs> Pszt, nowy hero class, let's go.
will tell.
Neltharion to ma łeb jednak, ja myślę, że on tam z Ionem to byli na e-mailach ugadali, nie?
My story will be my own.
No dobra, no i to jest to, nie? To był zdecydowanie, zdecydowanie najciekawszy y, cinematic z tych wszystkich, ale raz jeszcze to dlatego, że tutaj się dowiadujemy nowych rzeczy. Fajny, fajny, fajny. W sensie, no wiecie, no bo tamte dwa, no to oglądaliśmy, no okej, no recap lore, fajnie, ale tutaj mamy wreszcie takie lore bomby, nie? Ale lore bomba to nadchodzi, mówię wam, lore, a goddammit, lore bomba nadchodzi, o shit. O shit, old godzi, nie no słuchajcie, są old godzi, no to nie ma, nie ma szans, nie ma szans, trzeba, zac trzeba zacząć, zacząć kleić następną lore bombę, zdecydowanie. O cholera, znowu ci old godzi. Five Lanterns. O kurde. O kurde, nie no, to jest, to jest najgrubsze chyba, to, to, to jest najgrubsze, że tutaj ci old godzi się pojawili. Kurde, a może Dragonflight będzie dodatkiem o old godach? <laughs> Nope, Dragonflight jest dodatkiem o smokach. Dokładnie, no. Nie no, dobre, dobre, podoba mi się, fajnie to było. Szkoda, że nie będzie więcej. Bo jeśli dobrze rozumiem, to jest ostatni. Jeśli dobrze rozumiem, trzeci, trzeci to jest, to jest ostatni. No dobra, no.
Będę musiał to jeszcze wszystko sobie przetrawić, ale, ale fajne, fajne, kurde, fajne to było. <laughs> No to mamy. No i za tydzień, co? Za, za tydzień jeszcze Cinematic będzie full C G I. A to jest potwierdzone, że będzie? Ja coś tam słyszałem o tym, ale to jest potwierdzone, że będzie jeszcze jakiś Cinematic full C G I? Zlikowano go na... Uuuu. No to, ale to ja strzelam, że to będzie coś w stylu Beyond the Veil. W sensie, że to będzie taki full C G I, ale to będzie taki na zasadzie, wiesz, dosłownie minuta, po prostu cinematika, wiesz, promocyjna, jakby Shadowlands, że to nie będzie taki, wiesz, że to, to, to nie będzie coś takiego bardziej fabularnego w tym stylu. Tak mi się wydaje. Ale mam nadzieję, że się mylę. Ja mam naprawdę nadzieję, że my dostaniemy drugą serię o Saurfangu, full C G I cinematików. Bo mój Boże, to było, to było cudowne, to było absolutnie cudowne, ale ja obawiam się, że oni, po prostu im się to kompletnie nie, nie przekalkulowało. Ale kurde, mm. Dragonflight in the Skies, no to to by pasowało na coś takiego. To to by pasowało na coś takiego, co mówię. <sighs> dziesięć jeden ma być pod ziemią? Yy, tak, to by się zgadzało, bo dziesięć trzy jest w Northrend. No dobra, no dobra, moi drodzy.